Cześć. Przed Wami kolejne Volvo, które sprowadziliśmy dla naszego klienta. Tym razem jest to S sześćdziesiąt w pakiecie R-Design z trzylitrową T sześć pod maską z napędem na cztery koła. Dodatkowo jest tu jeszcze magiczny niebieski znaczek Polestar, który oznacza dodatkowe konie, ponieważ mamy tutaj ich trzysta dwadzieścia dziewięć zamiast fabrycznych trzystu czterech. Yy, mamy też opcjonalne dziewiętnastocalowe felgi. No i uszkodzenie. Prawy przód. Uszkodzenie bardzo delikatne. Klient zdecydował się, że będzie je naprawiał samemu. Są uszkodzone drzwi pasażera, osłona lusterka, lewy błotnik, maska, zderzak, kratka, najprawdopodobniej L E D, lampa oraz grill. Już Wam pokazuję, jak to wygląda od spodu. Pod maską fabryczny nieporządek. Wzmocnienie czołowe całe. Lampa niestety śmietnik, ale może uda się uratować przetwornicę. Fartuch również prosty. Skrzywiła się tylko blacha, do której jest przykręcany błotnik. Od środka wszystko proste. Naprawa szybka, bezbolesna, z rodzaju odkręć, przykręć. Tu taśmą jest doklejony zderzak, aby się nie uszkodził jeszcze bardziej podczas zjazdu z lawety. A bo szkoda byłoby go zniszczyć. Tu jakieś plastiki na pewno można z niego wykorzystać. Yy, środek. Środek bardzo ładny. Premium Sound. Już się pojawiło logo R-Design, które mamy również wyszyte na opcjonalnych fotelach kubełkowych z pamięcią. Czarna podsufitka, tak jak mówiłem, wystrzelona prawa kurtyna. Bardzo, bardzo przyjemny samochód. Bagażnik prezentuje się w ten sposób. Mamy również dywaniki oryginalne. Jeszcze pokażę Wam tylną kanapę. Miejsca za dużo nie ma, ale dla osób o wzroście do metra osiemdziesięciu z tyłu będzie wystarczająco miejsca. A teraz najważniejsze, cena. Ceny Volvo S sześćdziesiąt zaczynają się od około trzydziestu tysięcy złotych za wersję właśnie R-Design T sześć. Niestety musimy policzyć troszeczkę więcej i one wychodzą pod dom, a więc bez akcyzy, bez naprawy, około trzydziestu ośmiu do czterdziestu dwóch tysięcy złotych. Jeżeli jesteście zainteresowani takim lub innym samochodem, zapraszam do kontaktu.